Halo, halo, cześć i czołem, ja jestem Luksor, a to jest kolejny film na moim kanale, tym razem z gry BeamNG Drive. Czym właściwie jest BeamNG Drive, to zaraz wam powiem, a przed tym chciałbym powiedzieć, że to będzie taki film dość nostalgiczny dla osób, które oglądają mój kanał długo, a dla tych, którzy są tu pierwszy raz albo od niedawna, no to właśnie, BeamNG Drive to jest gra, która bardzo realistycznie ujawnia nam prawa fizyki. To znaczy, można przenieść się tutaj do świata gry, ale w sposób prawdziwy. Realistycznie niszczą nam się samochody, wgniatają, uszkadzają. Można do gry również podłączyć kierownicę i przejechać się niczym w prawdziwym życiu, a jak przesadzimy, to można się rozbić bardzo ładnie. <laughs> Zaraz wam to pokażę. Być może dobrym przykładem będzie nie mapa Cliff, którą nagrałem na moim pierwszym odcinku, ale tam też się za chwileczkę wybierzemy. Pokażę wam to na przykładzie mapy Grid Map. To jest taka bardzo standardowa mapa w tej grze, domyślna zresztą, na której każdy gracz zaczynający tą grę musi się znaleźć. Tak samo jak musi mu się wyświetlić taki niebieski pick-up, którego za chwilę zobaczycie. To jest taki pakiet startowy, zobaczcie, Grid Map i niebieski pick-up. BeamNG Drive to jest gra, która posiada taki system o nazwie Soft Body Physics, czyli jakby to ująć w słowa bardzo zrozumiałe, to słowo realistycznie brzmi bardzo dobrze. Możemy taki samochód rozbić i on rozbija się właśnie jak widać, bardzo realistycznie, z najmniejszymi detalami. W każdej możliwej konfiguracji można taki samochód rozbić. Konfiguracji uderzenia, bo to nie jest jak w GTA, że tam troszkę się wegnie z tej strony czy z tamtej i koniec. Tutaj można to zrobić bardzo mocno. Jak już jest wgniecione, to można jeszcze mocniej. I to się bardzo niszczy jak w prawdziwości. Możemy zniszczyć samochód o samochód na przykład, bo tu jest dużo innych samochodów w grze. Część z tych, które widzicie, to są modyfikacje, ale nie będę już mówił, które dokładnie, bo tutaj no, trochę ich jest. Na przykład ten samochód jest modyfikacją, dlatego może go po prostu go zrobię. O, pokażę wam na przykładzie tego auta. To jest taka bardzo ładna modyfikacja. Zaraz wam też pokażę, jak zdobyć taki samochód, czy inne tego typu autka. No i można takim autkiem pojechać sobie gdzieś daleko na przykład. O, możemy sobie zawrócić na ręcznym. No, troszkę nie wyszło. I na całej naprzód można pojechać w tamten samochód i sobie w niego uderzyć. No i ku waszym oczom ukazuje się bardzo ładnie zgnieciony samochód. I nawet możecie zobaczyć, że i wyginają się koła, i felgi się niszczą, zderzak, błotnik, inne takie rzeczy. Tutaj no tak trochę koło odpadło, dość wytrzymały widać ten samochód nawet jest. To było zderzenie dość mocne, ale jak widać nie na tyle, żeby samochód nie mógł nie jeździć. To znaczy, proszę, on dalej jest w stanie jechać, ale ma przebitą chłodnicę. Jedno z kół nie jest już tak proste jak wcześniej.
Chociaż widać, że wróciło do normy mniej więcej. Nawet nie. Jedno koło skręca, a drugie koło nie skręca. No i taki samochód oczywiście można dalej poniszczyć. Z niego części będą dalej wypadać i tak dalej. Samochód można oczywiście stuningować sobie. To jest rozmaita możliwość tuningu auta. Możemy na przykład stworzyć sobie jakiegoś muscle cara bardzo starego. No i ten samochód ma już V8. Brzmi bardzo ładnie. Ale cichy jest bardzo. To znaczy nie słyszałem go jakoś ekstra. No i tutaj można konfigurację pojazdu zrobić i zmienić sobie w zakładce na przykład engine. Możemy exhaust, czyli wydech. Możemy mu w ogóle wyciągnąć wydech, to będzie bardzo głośne, posłuchajcie. No teraz można powiedzieć, że brzmi jakoś konkretniej, prawda? Ten silnik można dodać mocy mu można go stuningować. Na przykład można mu zmienić gaźnik, można zmodyfikować ten gaźnik, można wstawić kompresor, wtedy będzie jeszcze więcej mocy. No i takim autem się przejechać. Tylko że wszystko ma swoje możliwości, bo jest to na tyle realistyczna gra, że jak przesadzimy z możliwościami tuningu, to taki silnik może nam wystrzelić w powietrze. No ten akurat raczej wątpię, żeby poddał się przy jednym barze do ładowania. Znaczy, no zdarza się, no oczywiście. <laughs> No i można taki samochód później już tylko rozbić, bo nic nam więcej nie pozostaje. Jednak poddał się przy jednym barze do ładowania. Wtedy trzeba troszkę bardziej modyfikować taki samochód i <laughs> jeszcze bardziej go stuningować. Jak już widzieliście, fajnie wygląda uderzanie i ładnie wgniatają się te samochody, ale fajnie byłoby zobaczyć coś takiego w spowolnionym tempie. I teraz jak kliknę sobie Alt i strzałkę w lewo na przykład, to jestem w stanie spowolnić sobie czas nawet do stukrotności i zobaczyć, jak taki samochód rozgniata się w spowolnionym tempie. Chyba idealnym na to przykładem, żeby to zobaczyć, byłaby tutaj mapa o nazwie Cliff. Możemy na nią teraz pójść. Na tej mapie jest taka duża góra i z tej góry można zrzucać samochody. O, weźmiemy sobie jakieś auto. Może na przykład takiego nowoczesnego tutaj, Shearier się nazywa. O, proszę. I możemy tym samochodem teraz na wprost pojechać. O, ale się dobrałem kolorem do trawy. I teraz na wprost na całego można pojechać. Spowolnić czas można i zobaczyć, jak samochód będzie teraz spadał z góry, z klifu i bardzo ładnie się wgniatał. Czas można spowolnić, teraz mam ośmiokrotnie, ale można dać dwukrotnie albo wyłączyć oczywiście strzałką w górę. I ten samochód teraz będzie sobie ładnie spadał. Jest tak zielony, że normalnie w trawę się zamienia.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale mogliście tego nie zauważyć, to teraz wam powiem, bo jest to ciężko teraz zaobserwować, ale uruchomiły się automatycznie awaryjne kierunkowskazy w tym samochodzie. Ta gra jest na tyle realistyczna, że samochody starsze pozbawione są cech bezpieczeństwa, a te nowsze samochody mają bardzo dużo zabezpieczeń i elementów bezpieczeństwa, takich jak na przykład automatyczne hamowanie, czy blokada puszczenia sprzęgła za szybko, jakieś tam wspomagacze wjazdy pod górkę, czy w ogóle samochody są bardziej wytrzymałe. No i proszę, jak spadł właśnie <laughs> samochód na dół. Właśnie co do tego bezpieczeństwa, to mogę wam to chyba idealnie pokazać na mapie, którą pobrałem z repozytorium. A właśnie, jeżeli chodzi o repozytorium, to może zanim załaduję mapę, to jeszcze wam pokażę, jak zainstalować sobie mody, jak ja mam na przykład tutaj 55 modów, zobaczcie, zainstalowanych. To są moje modyfikacje. Wszystkie moje modyfikacje to są. I takie modyfikacje można zainstalować właśnie tutaj z repozytorium. Tu jest bardzo dużo pojazdów, różnych map, czy scenariuszów, innych dodatków i tak dalej. Stąd można znaleźć takie pojazdy jak na przykład właśnie bodajże Fiat 126P można, nie, 126 chyba nie jest. Kiedyś był Fiat, ale chyba jest teraz, a Maluch, może po prostu Maluch, tak. Jest, proszę bardzo. Można pobrać Malucha, tylko nie ma obrazków, ale gwarantuję, że jest fajne, bo na moim kanale był o nim film. Można pobrać różne inne mapy, czy takie auta, jak ja mam tutaj na przykład. Są różne samochody, ładne i nieładne, ale w repozytorium głównie są ładne samochody. Przynajmniej te, które są zrobione w BeamNG Drive, a nie w zakładce Automation, Automation, to nie, stąd mi się nie podobają modyfikacje. One są takie, no nie wiem, nie podobają mi się. To trzeba zobaczyć, ale to nie będę pokazywał, trzeba się przekonać. No i teraz pójdziemy sobie na mapę, którą też mam z repozytorium. To jest takie centrum zniszczeń, tam robią crash testy. Właśnie tutaj można ładnie się pobawić między innymi. No i pokażę wam na przykładzie trzech różnych samochodów, jak to bardzo dokładnie w tej grze jest wszystko pokazane. Mamy tutaj takie autko, które produkowane było na przełomie lat 80. i 90. Nazywa się Ibishu Covet. Bardzo przypomina mi on Suzuki Swift. Nie wiem, czy wam również, ale mi bardzo. Do tego weźmiemy sobie trochę nowszy samochód, teraz może z połowy lat 90. albo coś jak 2000 rok. To może być chyba dobrym przykładem Bruckell Legrand. Ten samochód, nie, ten samochód jest też tak na przełomie. To może coś jeszcze troszkę nowszego, na pewno coś takiego znajdziemy. Myślę, że Ibishu Pessima tam była taka nowsza, ładniejsza. Ten jest też z tych lat, to mamy tutaj Ibishu Pessima. O, taki samochód jest. On jest lata 90. do 2000, czyli mamy już taki przełom kolejnych lat. No i dla kompletnej różnicy weźmiemy sobie najnowszy możliwy samochód dostępny w tej grze. Nowoczesny 2022 rocznik, czyli teraźniejszy właściwie samochód. Nazywa się właśnie Brukel Bastion, coś takiego. I teraz słuchajcie, możemy, oczywiście tutaj samochodów jest więcej, zawsze z prawej strony jest napisane, gdzie, jaki ma rok produkcji tu. Jakby się ktoś pytał, to tu na dole years jest i to są lata produkcji danego auta. No to na początek pokażę wam to auto, bardzo uroczy samochodzik. W teście zderzeniowym tutaj weźmiemy mu prędkość może 60, może 60, 70 km na godzinę. Taka optymalna prędkość, bardzo szybka jak na takie autko. Znaczy dla wielu z nas to jest żadna prędkość, ale realistyczna do zderzenia, więc mamy 70 na godzinę i uderzamy nim jak w prawdziwym crash teście. Zobaczcie, jak samochód ładnie uderzył, jak on się wgniótł, ten dach jak się w ogóle odgniótł. Ja go nie będę usuwał. Tak to wygląda przy 70 na godzinę. Teraz weźmiemy nowszy samochód, już trochę bardziej zaawansowany technologicznie. Ma ABS-y, bo mryga tam na liczniku po prawej, że są ABS-y, więc ten samochód już ma ABS. Tamten poprzedni, w tamtym wariancie akurat ich nawet nie miał. Także są tutaj już ABS-y, jakieś tam bezpieczeństwo zostało tutaj wprowadzone. No i tak samo uderzenie przy tych samych prędkościach. Zobaczcie, tak już wygląda. Można tym samochodem nawet jeszcze do tyłu pojechać. Nie, nie można. Zepsuła się półoś, więc już nie pojadę tym autem. Nawet takie detale są tutaj. Tak wygląda samochód już troszeczkę nowszy, jak uderzył. No, podobne cechy mają, to znaczy ugiął się dach i... No i troszeczkę się tutaj próg też zepsuł. Tamten to widać, że w ogóle się trochę złamał ten z tyłu, bo już taki zrobił się w banan troszeczkę, ten nie. No i teraz najnowszy samochód, technologicznie zaawansowany, zobaczcie, po prawej na dole koło takiego kółeczka jest mniejsze kółeczko, bardzo malutkie, to jest kontrola trakcji, która mryga nawet. Ten samochód jest już zaawansowany technologicznie, ma strefy zgniotu i można pokusić się nawet o uderzenie z większą prędkością, ale zrobimy to z tą samą prędkością co pozostałe samochody, czyli 70 km na godzinę i uderzamy. Zobaczcie, jak to wygląda, jak samochód się zgniótł. Tutaj dach w ogóle nie jest naruszony, auto kompletnie się nie zgniotło. Jeżeli chodzi o część od szyby przedniej w tył, nic się nie stało. W tamtych autach no troszeczkę gorzej to wyglądało. Myślę, że to jest taki jeden z wielu rzeczy, którą widać w tej grze, że jest ogromna różnica między rocznikami samochodów.
Ależ on brzmi ładnie. No i teraz to samo uderzenie z prędkości tam ponad chyba 130 na godzinę. Możemy sobie nawet kamerę tutaj zmodyfikować i zobaczyć to, jak będzie wyglądało w spowolnionym tempie. No przy tej prędkości już oczywiście wiadomo, że jest bardzo niebezpiecznie, ale zwróćcie uwagę, że samochód automatycznie wcisnął hamulec, zaciągnął ręczny chyba i uruchomił światło awaryjne. Jak widać, uruchomił światło awaryjne, ale kompletnie zdewastowany jest ten samochód w tym momencie i mrygają wszystkie kontrolki. Całkowicie się skończył ten samochód. Świetna jest to bardzo sprawa. Podoba mi się to bardzo mocno w tej grze. Myślę, że możemy przejść na kolejną mapę. Też jedną z domyślnych map w tej grze. Jest ich tutaj sporo. Można wybierać między mapami. Oczywiście więcej map można pobrać w tym repozytorium w grze. I myślę, że to jest najlepsze miejsce do pobierania takich map, bo jest bardzo bezpieczne przede wszystkim i nie zrobi się jakiegoś kuku przypadkowo, pobierając jakieś dziwne mody. Lepiej chyba pobierać sobie z oficjalnej strony gry. Są tutaj również jeszcze samochody z zawieszeniem hydraulicznym, tylko teraz nie wiem, czy takowy znajdę. Można domontować oczywiście do samochodu, ale wiem, że jest tutaj taki, który już ma to wbudowane i był on taki, no to był stary samochód. Teraz szukam po tej liście i nie mogę go znaleźć, ale na pewno gdzieś tu mi przeszedł między oczami. Można go sobie, o jest, Gavril Blueback. Tu on ma taką wersję Lowrider. Zawieszenie tego typu można zamontować też do innych samochodów, ale można się pobawić. Można podnieść to zawieszenie ze wszystkich stron, ale można się też pobawić w takiego, o, zgodnie z muzyką, jak w GTA była taka misja w San Andreas chyba, że można było takie coś porobić. No to tu właśnie jest bardzo podobnie. No i możemy teraz wykorzystać ten samochód, postawić go tutaj tak bokiem. Ładnie w ogóle wygląda tutaj bez środkowego słupka ta cała przestrzeń. Możemy teraz zabrać jakiś inny samochód, na przykład niech będzie to ten pick-up amerykański. O, taki 100% amerykański będzie pick-up, zobaczcie. O. I można teraz pojechać tym samochodem gdzieś daleko i uderzyć w tamto auto. Oczywiście będzie to wyglądało super. Nie wiem, ale bardzo dla mnie satysfakcjonująco wyglądają te uderzenia. Są takie przyjemne. Nie wiem, czy wam też się to podoba, ale dla mnie wygląda to bardzo miło. Jestem ciekaw waszego komentarza. Napiszcie w komentarzach, bo jestem bardzo ciekaw. I teraz uwaga, będzie uderzenie. Uwaga, uderzy.
Pięknie to wygląda. Samochody można też naprawiać, ale to trzeba dużej wiedzy na ten temat. To znaczy, da się odginać te części. Ja mam na kanale trochę takich odcinków. Wirtuoz blacharstwa i lakiernictwa. Zobaczcie na te drzwi. Można kontrolem kliknąć i przeciągnąć i patrzcie, wyprostowałem drzwi. Piękna robota. No, rzekłbym, że użyłem tutaj bardzo wciągającej przepychaczki do toalety. <laughs> No, tak można byłoby to powiedzieć. Nie wiem, czy na tej mapie to zadziała, ale można tutaj również w tej grze uruchomić ruch drogowy. To znaczy, że zaczną jeździć inne samochody po drodze. Spróbuję uruchomić. Wystarczy kliknąć Escape i tutaj mamy taką zakładkę S, I, S, L, A, I, A, L. To jak czytać, tak czytać. I jest taki znak, sygnalizacja. Tu można zrobić zespawnuj normalny i zespawnuj z policją. Weźmiemy normalny. Wtedy się tworzą samochody. Zależy, ile ustawione jest w grze, ale bardzo mocno zżera to komputer, procesor, duże zużycie. No i jeżdżą potem takie auta. Tutaj może trochę nie będą ładnie jeździć, bo to nie jest mapa z miastem, ale potrafią jeździć samochody normalnie, zachowywać się bardzo realistycznie. Po uderzeniu w nie potrafią, coś mi tutaj, a, koło mi szoruje. Potrafią nawet odpalić awaryjne. Ojoj, zaraz chyba się rozbije. O, uderzyłem właśnie w inny samochód i on uderzył w inny samochód i obydwaj odpalili awaryjne, ale drugi uciekł, bo pomyślał, a nie, też się zatrzymał, tylko trochę dalej, więc fajnie się zachowują, bo można z takiego samochodu wyjść klawiszem F, o, i można podejść do takiego nikczemnika w samochodzie i skrzyczeć go, pouderzać, wybić mu szybę można jak w GTA. Niestety nie da się ukraść auta, ale można mu powgniatać drzwi na przykład, skopa mu w te drzwi zrobić i uciec. No, <laughs> można. Są misje, właśnie akurat na taką najechaliśmy, ale nie jest to na razie nic specjalnego, ale bardzo fajnie tutaj twórcy dodają różne takie rzeczy jak misyjki. Można mapę sobie taką odpalić i tutaj jest spis misji, jakie są na danej mapie. Między innymi można sobie pojeździć, dowozić jakieś rzeczy. Na moim kanale możecie zobaczyć trochę filmów w takiej kwestii. Są też quick travele, czyli szybka podróż do jakiegoś miejsca na mapie i wtedy z tego miejsca można się zabrać i pojechać. Auto mi się naprawiło potem, nawet zauważyłem, nie wiedziałem. No i co? No można, o, ale ładnie to wyglądało, mega, podobało mi się super. Świetnie to wyglądało. No i teraz taki samochód jak na przykład stoi, możemy też zniszczyć nie tylko rozbijając go o coś, bądź o inne auto, o cokolwiek. Możemy na przykład do niego strzelić z armaty, bo tutaj w grze jest coś takiego jak armata. O, stworzymy sobie armatę. Ojej, tylko żebym ja nie wpadł do wody. Armata jeździ, tak, dobrze widzicie. Armata jeździ, no dość blisko jestem ustawiony tą armatą, ale spowolnię czas stukrotnie i chyba puściłem właśnie kulkę. Nie wiem, gdzie ta armata jest. O, leci kulka. Trochę zwiększymy, o.
Przesmyrnęła się przez cały samochód. O, i wróciła w drugą stronę. Na szczęście nie uszkodziło nam to dobitnie samochodu. Można dalej jeździć, ale można to zrobić tak mocno, że można w sumie złapać za ten samochód i wyrwać część jeżdżącą z części niejeżdżącej. Wszystko jest częścią jeżdżącą. Można oderwać budę z ramy. Oczywiście część ta ramy nie jest dostępna we wszystkich autach, bo to jest na przykład taki typowy amerykański samochód. Można nawet go rozpołowić na pół. Są takie samochody, które potrafią się rozpołowić na pół, ale, bo są też na ramie na przykład, ale są takie samochody, które nie są na ramie. Europejskie na przykład, tutaj są też takie auta, no i tu już czegoś takiego nie zrobisz. Nie wiem, czy mi się uda go teraz. No można go zdemontować oczywiście, tak na części pierwsze, można wyciągnąć silnik i inne takie. O, wyciągnąłem właśnie chyba gaźnik. O! Proszę bardzo, samochód udało mi się rozerwać na strzępy w tym momencie. Trochę brutalnie, ale się udało. Co do klawiszologii, no to wszystkie klawisze, które tutaj podałem też w filmie, mogą się różnić. Warto sobie zobaczyć w ustawieniach gry, w opcjach sterowanie, jak wygląda, żeby wiedzieć, jakie są rzeczy, bo tu dużo więcej rzeczy można zrobić. To jest tylko kawałeczek możliwości tej gry. Przede wszystkim główną cechą tej gry jest realizm, który oferuje ta gra. Widzicie to już na pewno, a pomyślcie, że można tylko więcej, bo można zainstalować moda na multiplayera, spotkać się ze znajomymi, podłączyć kierownicę, na przykład jakiegoś Logitecha G923 czy G29 czy inną tam kierownicę i można pojeździć naprawdę realistycznie. Tutaj to chyba też są odcinki na moim kanale, można zobaczyć, jak to wygląda od kuchni, więc to chyba tyle, jeżeli o to chodzi. No a ten samochód to modyfikacja, to już mówiłem, można dach mu otworzyć. O, klawisz O. W innych samochodach pod klawiszem O otwierają się na przykład tylne klapy, drzwi, czy takie tam rzeczy. Polecam moda Openable Mod, jest na repozytorium, dzięki niemu akurat nie w tym samochodzie, bo to działa tylko na domyślnych, ale drzwi można otwierać, maskę, klapy i tak dalej. Bardzo fajna modyfikacja. Widzieliście ją na liście, jak pokazywałem, także znajdziecie na pewno. No i to jest właśnie beamngdrive, taka super realistyczna gra, w której poza takim bezcelowym jeżdżeniem i niszczeniem można sobie też odpalić jakąś kampanię. Ona nie jest jakaś specjalna, ale można odpalić też scenariusze. Tutaj jest dużo fajnych misji, bardzo dużo fajnych misji. Polecam sobie przegrać wszystkie. Na kanale były z nimi odcinki, jak komuś się nie chce albo nie ma tej gry. No i co? No 80 zł kosztuje ta gra póki co. Jest to gra w wersji alfa, czyli no skoro niektóre gry zdrożały o 100%, jak już wyszły z alfy, no to tutaj może być bardzo podobnie. Nie zdziwię się, jak cena zawinduje do 200 zł, więc jeżeli ktoś coś, to chyba to dobry moment, żeby kupić, bo gra tanieć nie będzie. Na wyprzedaży, jak się znajdzie czasem, to jest tylko 10 zł tańsza, także Czy warto czekać za 10 zł na taką satysfakcję w grze? Nie wiem, ja bym zapłacił. Gra jest warta swojej ceny. Więc ja zapraszam i ogólnie polecam. Mnie się gra bardzo podoba. W końcu przegrałem 6 lat i to tutaj na kanale w tą grę. I to właśnie dzięki tej grze ogląda mnie tyle osób, ile ogląda i jest tyle wyświetleń, ile jest pod tym filmem i innymi filmami na kanale. I to tyle w tym filmie. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne moje wytwory wyobraźni, jakie tutaj będą powstawać, głównie z tej gry na kanale. Dzięki bardzo, zostaw lajka, jak ci się podoba. Na razie, pa, hej. <laughs> Ale jak się... O kurczę, patrzcie, co się z nim stało. Przepołowiłem samochód, znaczy tak się wygiął, tak. Wow. No, to tyle w sumie. To na razie.